Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.
9:15 na zegarze. Zaczynamy dzisiejszy poniedziałkowy temat dla reportera. Jest już w studiu Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię, Kasiu, witam naszych słuchaczy. Poniedziałek powośpowy, tak chciałoby się powiedzieć. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała po raz 33, pięknie zagrała. Znowu mieszkańcy nie tylko regionu, ale i całej Polski otworzyli serca, a teraz czekamy, aż wy chwycicie za telefony i zadzwonicie do nas z jakimiś poniedziałkowymi tematami dla reportera, bo przez weekend pewnie sporo rzeczy zaobserwowaliście. Natomiast ja tutaj już pędzę szybciutko z odpowiedzią do naszej słuchaczki, która ostatnio dopytywała o możliwy remont i naprawę nawierzchni drogi, która prowadzi z Wierzchowic w kierunku drogi 333, dawnej Krajowej Trójki. I co się okazuje? Powiat polkowicki realizuje właśnie inwestycje w Kłobuczynie w gminie Gaworzyce. Ponadto złożono wniosek o dofinansowanie na remont blisko kilometrowego odcinka drogi powiatowej. Ta droga powiatowa, o którą dopytywała nasza słuchaczka, to jest o numerze 1138D i właśnie otrzymali bardzo pozytywną informację, która zapewne ucieszy wielu słuchaczy i użytkowników tej drogi. Wniosek został zatwierdzony do realizacji i tym samym remont będzie wykonany jeszcze w tym roku.
To chyba doskonałe wieści.
Co bardzo cieszy, bo szczególnie droga w pobliżu dojazdu do starej Krajowej Trójki, aktualnie drogi numer 333, no to jej stan woła o pomstę do nieba. Mam nadzieję, że nasza słuchaczka nas w tej chwili w temacie dla reportera słucha i no, doczeka się nie tylko ona, ale i użytkownicy tej drogi remontu. Mamy też odpowiedź, bo słuchacz dopytywał, tylko jaka to była ulica, ale to za chwileczkę szybciuteńko poszukam odpowiedzi i przekażemy naszemu słuchaczowi, który...
To ja może najpierw przypomnę numer telefonu, bo chyba jeszcze tego dzisiaj nie zrobiliśmy.
Dawaj Kasiu, dawaj.
767 400 400. Pod ten numer już teraz możecie zadzwonić i zgłosić kolejny temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Może to jakiś temat przypominajka, może coś zupełnie nowego. Zapraszamy oczywiście mieszkańców całego Zagłębia Miedziowego, Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejscowości.
Tak, a słuchacz z Daszyńskiego 7A dopytywał o <clears throat> możliwość zamontowania drzwi do zsypu, bowiem od dłuższego czasu ich tam nie ma i okazuje się, że faktycznie nie ma, a Zakład Gospodarki Mieszkaniowej szuka wykonawcy, bowiem wpłynęła tylko jedna dotąd i to bardzo droga oferta, a zarząd wspólnoty ją odrzucił ze względu na właśnie wysoką cenę. Aktualnie trwają poszukiwania tańszej oferty. Jak tylko się takową uda znaleźć, no to będzie to zadanie zrealizowane. Zamówienie takich drzwi też trwa. To nie dzieje się z dnia na dzień, procedury muszą być dochowane, no i tu prosimy lokatora z Daszyńskiego o cierpliwość. Sprawa jest w toku, w ZGM jest znana, tak więc cierpliwość, no bo też wiadomo, wywalać pieniądze w błoto, nie wiadomo ile płacić za takie drzwi, no to wcale się nie dziwię, że zarząd wspólnoty czy wspólnota na jakimś zebraniu się na to nie zgodziła i trzeba poszukać tańszej oferty. A my teraz szukamy waszych telefonów, o tak powiem. 767 400 400, 27 stycznia, już tylko 5 dni i młodzież uda się na ferie zimowe. A jak ferie zimowe, no to zima w twierdzy Głogów. Będziemy was w tym tygodniu zapraszać i to obszernie.
Właśnie, to już dziś w szczegółach Dominik Jeton po południu będzie opowiadał, co też na was czeka.
Tak.
Nowego, starego, bo co roku właściwie jakieś nowości, ale są też takie sprawdzone miejsca, do których albo chce się powtórzyć wycieczkę, ale też są tacy, którzy na przykład w ubiegłych latach nie korzystali. No to jest wtedy okazja, żeby nadrobić pewne zaległości. A teraz mamy pierwszy telefon w naszej audycji. Dzień dobry, witamy.
No.
Coś albo się pomylił, albo coś się wydarzyło na linii. 767 400 400, może tym razem już się uda porozmawiać. Dzień dobry, witamy.
Słuchamy pana. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja już dzwoniłem, jest do Oriona, tutaj mi chodzi o te słupki przy tej stolarni.
Słupki przy stolarni?
Na Oriona, ta nowa stolarnia, co tu jest, to
Pierwsze słyszę o nowej stolarni na Oriona.
Musi pan nam powiedzieć, gdzie ta stolarnia, bo nic na ten temat nie wiemy.
koło poczty, koło poczty na Oriona.
No jest maleńka taka poczta, no i co tam jest, nie halo?
Ja dzwoniłem, ten stolarz sobie pozostawiał słupki z jednej strony, z drugiej strony, a pierwsze jeszcze teraz dał takie metalowe, że tam nawet jakby przeciął, pociągnął samochodem, to czy to on to prawnie zrobił? Bo moim zdaniem to jest samowola.
Ciężko mi jest powiedzieć w tej chwili, czy to jest samowola, czy nie samowola.
Może ja właśnie w tej sprawie jakąś interwencję ten proszę. Ja dzwoniłem do was kiedyś, on jakiś czas nie było, on sobie teraz znowu pozostawiał te słupki.
Ale to... A, czyli...
Pachołki takie, pachołki. Zamknął jakby drogę, zwężył drogę.
A czyli były, zniknęły i znowu są, tak?
Nie, z jednej strony postawił, później z drugiej strony postawił, nie?
Aha.
Ale te pierwsze takie metalowe mocno stawił, no te drugie są gumowe. Czy to jest, moim zdaniem, że to samowola jest, że on to tak postawił, bo jemu wjazd, ciężarowy samochód tam nie wjeżdża.
No ale jak uważa, że pan, jeśli pan uważa, że to jest samowola, to musi pan odpowiednio służbą zgłosić, a nie do radia.
Znaczy ciasto, bo jak... Gdzie?
Odpowiednio służbą trzeba to zgłosić, jeśli uważa pan, że to jest samowola, a nie do radia.
Ale jakim? Policja tutaj nie ma nic, bo to jest wewnętrzne. Powiedział policja, że oni tu nie mają nic do roboty.
To my możemy co mieć do roboty?
On sobie to postawiał, żeby mu, żeby to wjazd ma ciasny, postawił sobie, żeby mu tam nie zastawiać.
Może po prostu trzeba podejść do tego właściciela, porozmawiać z nim.
Nie ma już z kim gadać, on nic nie słucha.
A w ten sposób. To myśli pan, że nas posłucha, tak?
Tak?
Myśli pan, że nas posłucha?
Nie, to ja chociaż jako instrument, dlaczego, czy to jest prawnie zrobione, bo on nic nie słucha nikogo.
No tak, no ale skoro policja mówi, że jest wszystko okej, czy co mówi policja, jak pan zgłaszał?
Policja nie ma to nic na robotę, bo to jest wewnętrzne.
Aha, wewnętrzny. A jego prywatny teren, czy nie prywatny?
Nie, właśnie, że nie. To jest Społemowski, Społem.
Aha, no to trzeba w społem zainterweniować, zapytać.
No tak, ale ze Społem on tam też nie za bardzo no gadać, że to niby tak się on dogaduje z ludźmi. To jest takie, no nie wiem, no to do kogo mamy iść tutaj? To nie mamy do kogo się do...
Ale w czym panu to przeszkadza, że te słupki tam są?
On zwężył wjazd po prostu. Ja stały samochody, on sobie postawił słupki i teraz nie można tam stanąć.
No to trzeba szukać gdzie indziej, żeby zaparkować.
Słucham?
Trzeba szukać innego miejsca, żeby zaparkować, skoro on to postawił te słupki.
<laughs> No to tak. Dobra, to takie odbijanie piłeczki innego miejsca. No a jak nie ma, teraz w ogóle nie ma gdzie stanąć, to gdzie? On jest postawił słupki i zwężył to wszystko.
No ale tłumaczył to jakoś panu? Próbował pan z nim rozmawiać?
Nie, on chce po prostu to dla swojej wygody, bo jak przywożą mu materiał, to ciężarowy samochód tam wjeżdża, nie wiem, czy też ma prawo tam wjeżdżać i nie może wykręcać, nie? I on chce to, żeby mu nie zostawiać.
Czyli pod kątem logistycznym tak sobie to zrobił. Widać tak mu tam jest wygodnie.
Dobra, no dobra, bo tak będziemy, pan do mnie, ja do pana i to tak nic to nie da.
To sobie po prostu porozmawialiśmy, ale ja mówię, tak jak pan mówi, podejść do człowieka i porozmawiać z nim, dlaczego tak zrobił.
Nie ma z kim, on nie rozmawia, on nie przyjmuje nic.
Mhm.
On na mandaty tylko pisze.
On nie przyjmuje nic do wiadomości, bo on tam samochód wjeżdża i dlatego to zrobił i te.
No rozumiem, okej. Dobrze. To dziękujemy ślicznie i pozdrawiamy serdecznie.
Dobrze.
Ja nie wiem, jak panu pomóc w tym temacie. 767 400 400. Czekamy na wasze zgłoszenia, drodzy słuchacze, a jak już o zgłoszeniach mówimy, to można się zgłaszać na 11. walentynkowy cross na torze w Górkowie, który już 16 lutego, czyli niebawem. A zgłaszamy się mailowo biuro.gorski@wp.pl. Dystanse do pokonania 3, 6 i 9 km już niebawem na naszej antenie. Jerzy Górski też o tym opowie.
O właśnie, czyli będzie o czym opowiadać, bo dużo imprez przed nami sportowych i nie tylko, i to już można sprawdzić u nas na miedziowe.pl w zakładce co, gdzie, kiedy. Jest tych podpowiedzi już bardzo dużo, również jak idzie o ferie zimowe, ale nie tylko. Naprawdę jest w czym wybierać. 767 400 400. Zapraszam bardzo gorąco. Kolejną osobę, bo linia jest już wolna, więc następna osoba już spokojnie może do nas zadzwonić, zgłosić następny temat 767 400 400.
Tak, śmiało dzwońcie, a w portalu regionu miedziowy.pl oglądajcie obszerne galerie zdjęć z finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, bo i Maciej Kiżycki, i ja, i Kasia Rososzko, i Iwona Mierzwiak byliśmy w terenie, rozmawialiśmy z wolontariuszami, rozmawialiśmy z wykonawcami. Ja osobiście wczoraj miałem okazję rozmawiać z tymi, którzy licytowali gadżety. Pewna rodzinka zostawiła ponad 2000 zł, wylicytowała koszulkę, obrazy. Kto inny wylicytował pamiątkowy zegar. Młoda wolontariuszka opowiadała mi o tym, jak to hojni głogowianie wrzucali nie tylko dziesiątki, dwudziestki, ale pojawiały się też pięćdziesiątki i często 100-złotowe banknoty wpadały do puszek, co bardzo cieszy. Nie było też takich, przynajmniej z tymi wolontariuszami, z którymi rozmawiałem, nie było takich niebezpiecznych sytuacji, tak więc w sposób bezpieczny wszyscy kwestowali, cali i zdrowi wrócili do Centrum Kultury Miejskiego Ośrodka Kultury, gdzie był główny sztab Wielkiej Orkiestry. No i ostateczną kwotę pewnie niebawem poznamy. Będzie podsumowanie tego, ile udało się zebrać zarówno do puszek, jak i z licytacji. No i też pewnie będą podsumowane te puszki stacjonarne, które w wielu miejscach w regionie firmy czy instytucje zdecydowały się u siebie mieć. No i pewnie mieszkańcy obojętnie obok tego nie przechodzili. Ja na przykład wczoraj miałem okazję uczestniczyć w trzecim krosie Smolarza, to co prawda nie nasz teren, ale Wielkopolska w Krzyżowcu i tam też biegano i śpiewano, przepraszam, biegano i zbierano pieniądze dla Wielkiej Orkiestry.
Ale można było też śpiewać pewnie po drodze.
No, pewnie tak, bo nasz redakcyjny kolega Bartek Szymaniak nagłaśniał tą imprezę, był tam DJ-em, grał ciekawą muzykę i też witał wszystkich na mecie. A akurat z galerii zdjęć z tego biegu Łukasza Witkowskiego możecie zobaczyć na elka.pl. Natomiast u nas na miedziowe.pl sporo galerii, tak jak powiedziałem, z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, no i też z kolejnych studniówek, które w regionie się odbywały, a działo się sporo i w piątek, i w sobotę. No a sezon studniówkowy kończyć będziemy 31, jeśli chodzi o Głogów i szkoły powiatu głogowskiego, 31 dwie sztuki i 1 lutego zakończenie
Sezonu.
sezonu studniówkowego. Drugie ELO się będzie bawić 31, Zespół Szkół Przyrodniczych i Branżowych, a na finał Zespół Szkół imienia Jana Wyżykowskiego. To trzy szkoły, które bale studniówkowe odbędą pod koniec tego tygodnia, a potem ferie.
Tak właśnie, ferie zimowe, już niedługo te ferie zimowe, więc trzeba się do nich solidnie przygotować. 767 400 400. Numer do nas jeszcze raz przypominamy, bo to jest temat dla reportera i czekamy na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
A ja właśnie teraz z lekkim opóźnieniem, ale to, o czym mówiłem, wpisuję biuro.gorski@wp.pl. To jest to, o czym często mówimy, że nawet podczas tematu dla reportera robimy inne sprawy, a ja właśnie zgłaszam się na walentynkowy cross Straceńców 16 lutego i polecam wam również, bo to jest impreza dla tych, którzy po prostu zakochani są w bieganiu. Tu nie liczy się tylko i wyłącznie wynik. Oczywiście będą tacy, którzy będą biec po zwycięstwo. No ale ci, którzy po prostu mają chęć się spotkać w ciekawym, uśmiechniętym towarzystwie biegaczy, to zapraszamy. A teraz mamy słuchacza na linii.
Dzień dobry, witamy.
A dzień dobry, ja dzwonię, tak sobie słucham waszego radyjka odnośnie parkingu, raczej byłego parkingu przy przychodni Dorodent.
Mhm.
Też na Armii Krajowej bodajże, tak?
Oj tak, no mówi pan o brudnym parkingu, tak?
Tak.
Mhm.
Tam był parking. Ja tam często do dentysty jeżdżę, żonę wożę i można było sobie tam auto zaparkować, teraz takiej możliwości nie ma. Żonę muszę na wózku wieźć na przejście albo koło sklepu Polo, ewentualnie tutaj bliżej na ulicę Głowackiego na przejście.
Mhm. Polo chyba nie, Netto naprzeciwko jest.
Coś nie słychać. Halo?
Ale proszę mi powiedzieć, ten parking, on był swego czasu prywatny, a teraz jest całkowicie zamknięty, czy jak?
Tak, był prywatny. On był później, w ubiegłym roku był otwarty.
Mhm.
Teraz całkowicie jest zamknięty. Tam 2, 3, 3 auta na krzyż stoją. Klucza nie idzie się doprosić, klucza nie ma. I trzeba gdzieś kombinować na parkingu na Armii Krajowej auto zostawić, ewentualnie pod Polo, przejść dookoła i żeby tam się dostać do nich.
Mhm. No to jest prywatna własność, nie wiem, czy coś możemy tu wskórać, jeśli chodzi o ten parking.
Można by było, nie wiem, jakiś parkomat postawić czy coś, te 5 zł czy 2 zł wrzucić, żeby to auto gdzieś zostało. To jest naprawdę udręka.
Mhm. No to też jest koszt dla właściciela tego terenu.
Żeby tam takie tłoki były. No mówię, 2, 3 auta na krzyż, szlaban zamknięty, czeski film, klucza nikt nie ma i sobie radź sam.
Mhm. A próbował pan dopytywać w...
Tak, próbowałem w środku.
Mhm. I?
Nie wiedzą, parkingu nie będzie. No takie pieniądze ciężkie za to leczenie ząbków biorą, prawda, i parkingu, żeby nie udostępnić.
Pytanie tylko, czy jest parking, czy to należy do tych firm, które tam przyjmują pacjentów, czy do kogoś innego. Ciężko mi jest powiedzieć, no swego czasu był problem, że ten parking był po prostu zanieczyszczony i brudny, a teraz mówi pan, że w ogóle nie ma do niego dostępu.
Bo no jest szlaban zamknięty, nikt o kluczu, nikt nic nie wie i nikogo się doprosić nie idzie.
Mhm.
Spróbujemy się dowiedzieć, choć obawiam się, że sprawa nie będzie łatwa, no ale mamy zanotowane.
No też tak podejrzewam, że to takie trochę nie halo mówię, bo pieniążki kasują za leczenie zębów, tam prywatnie się leczy, a kawałek parkingu, nie mówię cały, tam na 3-4 auta, żeby tylko można było wjechać. Tam aż takich nie ma.
No tak, jak już udostępnisz, to raczej cały, tak na 3-4 to też średnio, bo pewnie inni też by chcieli zaparkować.
No może i tak.
Dobra, mamy zanotowane, spróbujemy się coś dowiedzieć.
No, miłego dnia, dziękuję, do
Miłego
Również miłego
usłyszenia.
również.
dnia, do usłyszenia.
Do usłyszenia. I 9:30 na zegarze. 767 400 400 to numer do nas na antenę, który przypominamy i zapraszamy, zachęcamy do 9:45. Czekamy na wasze telefony. Na razie nikt nie dzwoni teraz, właśnie teraz, więc myślę, że zaproponujemy naszym słuchaczom króciutką przerwę i za chwilkę do was wracamy. Albo nie, jeszcze zanim przerwa, to jeszcze odbierzemy telefon, bo ktoś do nas dzwoni.
Telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę panią, ja dzwonię w sprawie tych hopków zwalniających progów w miejscowości Bieńków. Dzwoniłam już wcześniej w tamtym roku i bez odzewu to zostało. To jest droga powiatowa między Grębocicami a Polkowicami.
Mhm.
Taka malutka wioseczka Bieńków.
Chodziło pani o to, żeby je postawić, tak? Progi zwalniające.
Tak, żeby postawić progi zwalniające, bo tam się cudawianki się dzieją.
Mhm.
Nie idzie wyjechać nawet z posesji, bo <laughs> no, tyle jest samochodów, tyle jest i to pędzą, nie?
Tak, jadą szybko. A wrócimy oczywiście do tematu, natomiast próbowaliście państwo jako mieszkańcy, nie wiem, wystosować jakąś petycję do zarządcy drogi, żeby takowe progi zwalniające postawić, zebrać trochę podpisów, czy nie bardzo?
Tak. To znaczy się, gmina jest nieugięta, bo nawet już chodziło o to, żeby nawet wstawić w te posesje, bo tam konkretnie jest jedna posesja, tak dwie posesje przy drodze, bo są trzy, ale jest jedna nie zamieszkała. Chociaż lusterko, żeby postawić, nie? To by człowiek widział chociaż z jednej strony.
Mhm.
No i wie pan co, no czeski film, nikt nic nie wie, nie?
Ale droga, mówi pani, jest powiatowa, nie gminna.
Tak, tak, droga jest powiatowa.
Okej. To zapytamy w takim razie, czy jest taka szansa. Nie wiem, czy może też usłyszę od nich to samo, co ja pani proponuję, czyli wystosowanie takiej petycji do powiatu. No ale oczywiście temat Bieńkowa mamy zapisany i będziemy pytać w powiecie.
Dobrze, dziękuję pięknie.
Dziękujemy.
Do widzenia, pozdrawiam.
Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
No i mamy temat bezpieczeństwa na drodze w Bieńkowie.
Tak.
To co, Kasiu, przerwa?
Chyba tak. Chyba teraz zrobimy krótką przerwę i za momencik kontynuujemy audycję.
Reklama.
Na strachy, co mają wielkie oczy, na chorobę i odpoczynek i dobre zakończenia. Dom jest dobry na wszystko. Podaruj 1,5% swojego podatku Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci. Ja robię to od lat. Kinga Preis.
Mamusia mówiła, że Kowalscy mają telewizję z super serialami, filmami i nie wiadomo z czym tam jeszcze. A u Pietrzaków internet śmiga, że ho, ho, ho. Ale mamusiu, my mamy i to, i to. I to w super cenie.
Teraz Światłowód Plusa z telewizją Polsat Box razem w supercenie. Szczegóły w punktach sprzedaży i na www.
Przyjdź i sprawdź. Głogów, Aleja Wolności 42.
Reklama.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.
Startujemy z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera 767 400 400 do 9:45. Jeszcze czekamy z Leszkiem Wspaniałym na wasze telefony i kolejne tematy, które wymagają interwencji naszych dziennikarzy.
Tak, czekamy. 767 400 400. Ten numer telefonu jest do waszej dyspozycji. Dziś na naszej antenie też na pewno nie zabraknie informacji sportowych, bowiem bardzo dobrze na Mistrzostwach Dolnego Śląska spisali się lekkoatleci Piasta Głogów i LKS-u Polkowice. O tym też powiemy między innymi, ale też postaramy wam się przybliżyć wiele innych ciekawych informacji, które w regionie się pojawiły i pojawiać będą, a to za sprawą naszych reporterek Kasi Rososzko, Iwony Mierzwiak, no i mojej skromnej osoby. No ale teraz jeszcze przez 10 minut w temacie dla reportera czekamy na zgłoszenia w temacie dla reportera.
767 400 400, zapraszamy. Linia wolna, proszę bardzo, można już do nas zadzwonić. No i polecamy naszą audycję. Codziennie od poniedziałku do piątku. Przez pół godziny czekamy na wasze telefony od 9:15 do 9:45. Wieczorem jest powtórka naszej audycji od 19:15, więc jeszcze możecie wtedy zasiąść przed radioodbiornik i na przykład siebie samego posłuchać.
<laughs> Tak.
Albo po prostu może nie macie po 9:00 czasu, możliwości, żeby posłuchać audycji, to o 19:15 można sobie sprawdzić, sobie posłuchać, jakie były tematy zgłaszane w naszej audycji. No i zapraszamy kolejną osobę. Mamy niecałe 10 minut do końca. 767 400 400.
Tak, a jak będzie telefonów brak, to zagramy jakąś ciekawą muzyczkę, ale wolelibyśmy was posłuchać, drodzy słuchacze, właśnie w temacie dla reportera, co my tu mamy przed sobą. Aha, dobrze, to Zima w twierdzy między innymi, walentynkowy cross też, ale też i grodowieckie ostatki. Muszę ostatecznie się na te ostatki umówić z dyrektorką Grębockiego Cekisu, żeby nam tutaj co nieco poopowiadała, kto wystąpi, kiedy wystąpi, no i też jaka oferta feryjna dla mieszkańców tych najmłodszych gminy Grębocice, którzy nie wyjadą na zimowy wypoczynek. Temat dla reportera poniedziałkowy powolutku dobiega końca. Już niespełna 5 minut wam pozostało, żeby wybrać numer 767 400 400. Ty, Kasiu, na którąś z atrakcji zimy w twierdzy się wybierasz? Będziesz miała czas? Czy...
Jeszcze nie wiem, co będę robiła w czasie ferii zimowych, ale bardzo bym chciała.
Rozumiem, rozumiem.
No zawsze się cieszę, kiedy są propozycje to takie około wieczorne, no bo wtedy jest oczywiście szansa, żeby po pracy jednak się udać na różnego rodzaju atrakcje.
Mhm. Ciekawie zapowiada się atrakcja przygotowana na 12 lutego. Brzmi to dość tajemniczo, bo będzie zbiórka o godzinie 18 przy pomniku Dzieci Głogowskich i to będzie wieczorny spacer z duchami. Tak więc pewnie trochę z humorem, ale też i trochę ze strachem, no bo jak duchy, to może być ciekawie.
Tak.
Zobaczymy, co tu ciekawego organizatorzy przygotowali. Ja przypomnę, że impreza odbywa się pod patronatem prezydenta miasta Głogowa, a także dowódcy 4. Głogowskiego Batalionu Inżynieryjnego, a, że tak powiem, instytucji i firm, które współtworzą to wydarzenie, jest naprawdę sporo. Zresztą można logo tych właśnie współorganizatorów na plakacie takim pięknym zobaczyć. Zresztą tak, 3 lutego startujemy, proszę ja ciebie, o godzinie 10.
Trzeciego startuje?
3 lutego też godzinę wcześniej będzie jeszcze jedna ważna informacja, o której już mówiliśmy, kiedy to nastąpi. Podpisanie umowy na zaprojektowanie i wybudowanie obwodnicy Głogowa wraz z drugą przeprawą mostową. To 3 lutego o godzinie 9. Przyjadą przedstawiciele ministerstw, województwa, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Będą też przedstawiciele parlamentu, władze Głogowa oczywiście. To o 9, a potem o 10 będzie trzeba się szybciutko przenieść do Teatru imienia Andreasa Gryphiusa, bowiem tam premiera publikacji Barberina z Biblioteki Głogowskiego Ruchu Odkrywców Tajemnic, a w samo południe film animowany Napad na bank. Ale teatr ma już 5 lat, tak więc będzie też okazja posłuchać o historii i zwiedzić obiekt i odwiedzić też pomieszczenia, które na co dzień dla mieszkańców czy osób korzystających z oferty teatru nie są dostępne. A w pierwszy dzień ferii będzie taka właśnie możliwość 3 lutego, aby to zrobić. Nazajutrz, 4 lutego, we wtorek, jednostka wojskowa Główna Brama i tam oprócz pokazu sprzętu wojskowego będzie też wykład Irka Dominiaka o początkach twierdzy Głogów, ale też będzie taki element sportowy, bowiem w samo południe rozpocznie się zimowy turniej szachowy. Tak pokrótce, delikatnie o 17. edycji Zimy w twierdzy Głogów. Temat dla reportera poniedziałkowy naprawdę już zmierza ku końcowi. Półtorej minuty zostało Wam, drodzy słuchacze, żeby do nas zatelefonować. 767 400 400. Przypomnę z początku audycji odpowiedzi m.in. z ZGM-u odnośnie brakujących drzwi do zsypu. Na Daszyńskiego 7A sprawa jest w toku. Pierwsza oferta, która wpłynęła, była zbyt droga.
Wspólnota się nie zgodziła na zakup tak drogich drzwi. Aktualnie szukane są tańsze oferty. No i też dobra informacja dla osób poruszających się drogą powiatową prowadzącą z Wierzchowic w kierunku Kłobuczyna i dalej drogi numer 333. W tym roku ta trasa będzie wyremontowana, około kilometrowy odcinek zyska nową nawierzchnię. No i bardzo nas to cieszy, bowiem droga w jakim stanie technicznym jest, doskonale wiedzą ci, którzy tamtędy się poruszają. Jeszcze jak Krajowa Trójka ówczesna była często uczęszczana, a nie ludzie wybierali S3, bo <laughs> ich wtedy nie było, no to jeszcze o tej drodze pamiętano. Teraz odeszła troszkę w zapomnienie, ale na szczęście ktoś sobie o niej przypomniał. No i w tym roku będzie wyremontowana. Drodzy słuchacze, cóż, pozostaje nam podziękować za dzisiejsze telefony. Było ich mało, no ale będziemy coś działać, próbować dowiadywać się w kwestiach, które nam zgłosiliście. No a
Kończymy audycję, bo wybija już 9:45.
tak.
Jakoś tak mimo wszystko szybko czas nam uciekł.
Tak, 767 400 400 w temacie dla reportera będzie dla Was jutro czynny od 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.